Hej, tu Mizuka. Czas poeksperymentować z nowym formatem filmów. Być może zrobię z tego nawet całą serię. Chciałam zacząć od dość poważnego tematu. Karmy dla kotów. Może niektórych z Was zaskoczę, ale karmy, które znajdujemy w sklepach, nie nadają się praktycznie do niczego. Trudno w to uwierzyć, wiem. W końcu wszystkie te firmy typu Whiskas, KitKat czy nawet Felix są dosłownie wszędzie. Można je znaleźć w każdym sklepie, a ich reklamy są puszczane cały czas. Zacznijmy od tego, że koty są bezwzględnymi mięsożercami, a w karmach właśnie z popularnych marek mięsa nie ma. A nie, może jednak jest, ale gdzieś około dziesięć procent. No dobra, czyli jednak za dużo tego mięsa nie ma. A nawet gdy przeczytamy skład takiej puszki, dziesięć procent tego całego mięsa to odpady. Świństwa typu pióra, pazury i nawet kopyta. A co znajduje się w tych dziewięćdziesięciu procentach? Zboża i odpady roślinne. Kot nawet nie może tego strawić ani przyswoić. Wydala wszystko i nie ma ze zbóż żadnych korzyści. Cukry i nadmiar węglowodanów. Prowadzą one do wielu chorób wątroby i trzustki. Polepszacze smaku i zapachu. Nie muszę mówić, <laughs> że chodzi o samą chemię, nie? Jeśli to Was nie przekonuje, mogę Wam powiedzieć jeszcze parę innych ciekawych faktów. Gorsze karmy są droższe niż lepsze karmy. Dlaczego? Tylko dlatego, że mają znaną markę. Gorsza karma nie ma żadnych składników odżywczych. Kot potrzebuje jeść więcej, ponieważ sam czuje, że za mało ich przyswaja. A czemu tak dużo je, mimo że jest zła? Bo tak jak już mówiłam, ma polepszacze smaku. W efekcie tego wszystkiego wasz kot je więcej, płacicie więcej, wasz kot tyje i może zachorować. Nie brzmi to dobrze, nie? W internecie możemy znaleźć mnóstwo firm z karmą, która ma bardzo dobry skład. Większość zaczyna się nawet od osiemdziesięciu procent mięsa i są o wiele tańsze niż te sklepowe karmy. Wiem, że niektórzy z Was mogą mieć problem, aby się przerzucić na karmy z internetu. W końcu sklep jest obok Was, rodzice nie chcą zamawiać przez internet lub po prostu nie wierzycie w moje słowa. No cóż, bardzo <laughs> łatwo je udowodnić. Wystarczy trochę się doedukować i zacząć czytać składy. Wtedy będzie można łatwo zobaczyć różnice w tych karmach. Mogłabym tak gadać i wymieniać, ale chyba zostawię to na drugi film. Jest jeszcze wiele kwestii do omówienia, jeśli chodzi o temat kotów. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Byłabym bardzo wdzięczna, gdybyście napisali mi, co o nim sądzicie i czy taki format filmiku jest ok. W końcu pierwszy raz go <laughs> wypróbowałam. I to na razie tyle. Hej!